Siadaj waś tu, zmaczaj pióro, będziesz pisał po słowie. Cnym afektem ulubione. O, o, jak od żony. A tu trzeba półćwierć słowa, ni tak, ni siak, niby owa. I chciałabym, i boję się. Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie, mocium panie wziąć w sposobie, mocium panie wziąć w sposobie, jako ufność ku osobie, mocium panie waszmość pana, która lubo mało znana, która lubo mało znana.
Czy to jest normalne, czy to poważne, czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie bez żadnej zasługi. Pierwsi lepsi z miliona, ale przekonani, że tak się stać musiało. W nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd. Dlaczego właśnie na tych, a nie na innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morał? Narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją, obraźliwie. Jakim językiem mówią, zrozumiałem na pozór. A te ich ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowy za plecami ludzkości.
Tu, gdzie dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, gdzie biały orzeł na sztandarze, gdzie w Gdańsku Neptun lśni trójzębem, gdzie nad Krakowem dźwięczy hejnał, gdzie wolna droga wiedzie w zboże, gdzie chwiejna trzcina na jeziorze. Tu wszędzie Polska, tu ojczyzna.
Adam Mickiewicz, Inwokacja. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzoł gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Stoi czarne drzewo w jesiennym ogrodzie. Patrzę na nie co dzień. Latem miało drzewo zieloną koronę, na ramionach ptaki żółte i czerwone. Ręce wyciągało, nieba dosięgało i śmiało się, śmiało. Teraz stoi smutne, chłoszcze je ulewa. Żal mi tego drzewa.
Zdarzyło się przed laty, ta wieść prastara niesie, że dwoje małych dzieci zbłądziło w ciemnym lesie. Nie mówiąc nic nikomu, po prostu wyszły z domu, uciekły po kryjomu i zabłądziły w lesie. A kiedy noc zapadła i księżyc zaczął świecić, to bały się okropnie te biedne małe dzieci.
Chłopcy, dziewczynki, hop spod pierzynki, dzisiaj księżyca ma urodzinki. Popatrzcie w okno, jak księżyc świeci, ze wszystkich domów pędzą już dzieci. I na ulicy, i na bosaka, dalej tańczyć, dalej skakać.